Na dole ekranu widzą Państwo teraz bardzo ciekawy układ liczb. To nie jest szczęśliwy układ stotolotka ani szyfr tajnych służb. Otóż to nuty naszej ulubionej w redakcji melodii. Sygnał wiadomości w wersji folkowej, gitarowej i heavy metalowej budził nasz podziw. Ale nie myśleliśmy, że można go zagrać na domofonie. Wystarczy wstukać właśnie te liczby. O młodym geniuszu, który na to wpadł, Jarosław Kuś.
Gdy miał 4 lata, zaczął grać na skrzypcach, później była gitara i pianino, a teraz nowy instrument.
Słyszałem już wiele razy ten sygnał i po prostu chciałem go jakoś zagrać na czymś i widziałem, że było w wiadomościach kilka razy już takie różne wersje, to chciałem sam nagrać taką.
Chciał zagrać i zagrał, ćwiczył 15 minut.
U nikogo w mieszkaniu nie słychać żadnych dźwięków, więc to jest tylko jakby dźwięki, które tutaj są w obrębie domofonu słyszalne. Więc chyba nikomu to nie przeszkadza.
Pokazaliśmy już rozmaite wykonania sygnału wiadomości. Zespół Dread Rock był pierwszym, który nasz sygnał także zaśpiewał.
Występ był bardzo pozytywnie odebrany, nawet znajomi, którzy już latami się nie odzywali, okazało się, że widzieli ten fragment.
W internecie znajdujemy kolejne wykonania sygnału wiadomości. To zespół Akrum. A to już gitarowe wykonanie Marco Marco. A jeśli dla kogoś te dźwięki są zbyt mocne, może zagrać nasz sygnał, wracając do domu. Jarosław Kuś, Wiadomości.
No geniusz, prawdziwy geniusz. Gdyby tylko nasz młody muzyk był trochę starszy, na pewno zagrałby dziś na wielkim koncercie przed Stadionem Narodowym w Warszawie.